Witam wszystkich, już wyszłem z tego pieprzonego kościoła, nie wiem, co się wtedy stało, wyszło mi z gry, cofnęło mnie do biblioteki. No i znowu musiałem oddać książkę. Ach, zabić tych, co chcą ratować drzewa. No i się wyspowiadałem i wyszłem z kościoła.
Słuchaj, po prostu powiedz. O nie, nie widziałam tego.
Tak, nie widziałaś tego, nie widziałaś tego.
Natychmiast się zatrzymać!
Dobra. Tak naprawdę to chyba przyjechał Gary, tak? Tak. To do Paradise Mall. Miejsce, w którym się zgubię, jak nie mam mapy. Tak w ogóle to mnie wyrypało do mojego pulpitu tylko dlatego, bo tam chyba było za dużo osób, albo za dużo rozróby, albo po prostu za dużo pocisków i granatów i wyrzutni rakiet.
Czy nie podpisalibyście tej...
No ja cię proszę kulturalnie o podpisanie mi petycji, a ty tak się do mnie zwracasz? Wypierdzielaj. Takich osób to ja nie cierpię. Dobra. Zielone to są schody. Dobra, ukryję się na chwilę. Policja mnie nie widzi. Już. Zapis gry, yeah. Won. Ja nie wiem, czy to jest przetłumaczone na polskie, czy nie. No bo po angielsku to znaczy, że ktoś coś wygrał, a właśnie w naszym języku won znaczy wynocha. Dobra, pamiętam, że tutaj jest po prostu miejsce, do którego trzeba przyjść. Faja zdrowia. No. No, czemu mi nie chcesz wyjść? Tak w ogóle możecie mi polecić jakąś grę horror, taką na jeden filmik. Tylko chodzi mi o taką właśnie, co ten filmik będzie miał 30 minut, a nie 2 godziny. Bo później jak ja to wszystko przetworzę i do tego, żeby taka gra albo była darmowa, albo żeby nie była zbyt droga.
What the fuck, co się dzieje?
Zrobić w mojej dzielnicy?
Ale facet, nie strzelaj do mnie! Niestety. What the fuck? Ukryję się lepiej. Co żygasz, kurde? Dowiedziałem się, jak wziąć stąd nożyczki, bo próbowałem. Tutaj psy. Psy. To ja bym chciał któregoś adoptować. Bo jest ich dużo. Czekajcie. Kurde, no nie! Myślałem, że on tak nie zrobi. Won, won, won! <laughs> Właśnie, tak w ogóle to ja nie cierpię policjantów. A macie jeszcze jednego kotka. Bardzo je lubicie. Dobra, teraz sprawdzę, gdzie jest Gary. What the fuck? Ile kosztuje? A, on ma shurikeny, fajnie. Wiesz, jak ja lubię shurikeny? Dwa. Kurde, nic nie mam. Nic nie mam szmato w ręce, tylko nożyczki. A, zabiję cię nożyczkami.
Syfnie się czuję.
Policjant zginął od nożyczek. <laughs> Dobra. No, posłuchaj się. Ja tylko szukam Gary'ego Kolema po to, żeby mu dać w ryj i ukraść jego autobiografię.
Żartowałem.
Czy co to jest? Dobra. A. Tutaj? Bo ja się nie chcę faj, Boże.
Nie czuję się za dobrze. To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Miałem wybraną mapę i to mi automatycznie przełączyło na faję. To jest denerwujące. Tak w tą stronę?
Jak się obrócę tu, to w tą. Czyli muszę iść w tą? Nie, muszę iść w tą. Tak, muszę iść w tą. Niestety. Drzwi mi przeszkadzają. Trzeba rozwalić drzwi. Znaczy jest ściana, trzeba rozwalić ścianę. Albo tam jest wejście drugie. Ej, tego tu nie było. <laughs> Co tu jest napisane? Raid big. Okej. Nawet przez drzwi nie muszę włazić. Nawet nie muszę nigdzie włazić, żeby to mnie tepnęło tu. Ej! Ja to rozwaliłem! Dobra, będę chciał sobie tutaj przygotuję sobie... A, mogę go zdjąć snajperką. Jaka piękna muzyczka. A, ile to kosztuje?
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
Ale tu nie ma nikogo w kolejce.
Heja!
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
Tak.
To będzie 100 zielonych. W sam raz, dzięki.
A masz. 120, no może być. Tam jest Arab. Nie mogę na niego... Nie mogę na niego patrzeć, bo mnie zabił za to.
Jednokierunkowa.
Jak jednak tutaj niezbyt jest, jak niepostrzeżenie go zdjąć. Albo postoję sobie w kolejce.
Ej! Odwatruj się, ziomal!
Co z tobą nie tak? Następny.
Hej!
Cześć!
To dla mojej mamy.
Dzięki, możesz już iść.
Odwal się! Wypas!
Dobra, mogę poczekać. Tylko stanę w kolejce właśnie.
Hej, uważaj!
Jak już będę jakiś trzeci, to
Kretynie!
Oko jesteś. Spadaj.
po prostu zrobię cięcie. Dobra.
Następny.
Jestem piąty.
Powiedz tę kwestię Willisa.
Wciąż tu jesteś?
Rządzisz!
Następny. Siema.
Powiedz tę kwestię Willisa.
Dzięki, możesz już iść.
Ona też.
Rządzisz!
Powtarzają się. Jeszcze dwóch.
Następny. Hej!
To dla młodszego brata.
Wciąż tu jesteś?
Świetnie!
Następny. Siema.
Hej, Gary, chodziliśmy na tę samą terapię.
Proszę bardzo.
Świetnie!
Dwa duże murzynki i jeden mały.
Hej!
Dzień dobry, panie Kuleman. Bardzo mi się podobało, jak to się robi. <laughs> Robi pan to czasem z tą laską w skórzanym wdzianku?
Wciąż tu jesteś?
To dla mamy, przysięgam.
Jasne, bardzo proszę. Jak zobaczę, że sprzedajesz to na Allegro, przyjdę i skopię ci dupala.
Może być.
Na ziemię, gnoju!
Policja! Wypuśćcie dzieciaka! Mamy nakaz aresztowania go!
Wracajcie na zlot pożeraczy pączków. Ja nigdzie
Nie żartujemy! Wypuśćcie Gary'ego, a nikomu nie stanie się krzywda.
nie wracam z wami.
Nie wracam? Oj. Słuchaj, Gary, to ja sobie idę.
Syfnie się czuję.
Jakbym miał garnitur policjanta, to bym się przyłączył. Ale popatrzę, kto zwycięży. Murzynki czy policjanci? O kurde! Ty, ale uciekam, bo granatami rzuca. Dlatego tam było tak dużo
Nie czuję się za dobrze.
aut policyjnych. Czyli radiowozów. Dobra, już mnie głowa boli od tego. A ja lepiej uciekam.
Muszę przestać palić to świństwo.
Naprawdę. Nic nie musisz. Zaraz będziesz palił jeszcze więcej. Tylko tak to by była po prostu strata. Fight.
Zejście jest do bani.
Nareszcie, bo mnie już głowa bolała.
Kotek. Dobra. Jeszcze jedna rzecz. Tak, zdobyć podpisy.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Najtrudniejsze.
Przykro mi.
Ja po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
No nareszcie.
Dzięki.
Nie zabijecie? O, Murzynek. Murzynek i Białas.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję? Czy nie podpisalibyście tej petycji? Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
No Murzyn, odzywaj się.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Tak. Murzyn jest zbagowany.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Ha, grubas rozsądny.
Dzięki. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
W mordę.
Uwaga!
Podpisuj moją petycję do cholery. Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dobrze.
Dzięki.
Wybrałeś życie. Ciebie to ja chyba pytałem.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
No.
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Pamiętam, że kiedyś to było o wiele trudniej.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Podpisuj moją petycję do cholery.
Jaja też robisz?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Dzięki.
Jestem bardzo i to bardzo zdziwiony.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Dobra.
Na pewno nie. Walnięty knurze.
Oj! Jestem obrażony. Do mnie strzelasz? Do mnie. Do mnie.
A podobałoby ci się, gdyby cię ktoś nazwał świrem?
No dobra, kurde, już chcę to zakończyć. Podpisze ktoś moją petycję.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Bez odbioru. Tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj numery nie złe. Nie wiem, co z nimi zrobić. Może mi ktoś pomoże. Nikt nie jest chętny.
Nie strzelaj tutaj. O, może ty podpiszesz.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Przykro mi.
Jaja se szmato robisz? Po prostu podpisz tę głupią petycję.
Ała! Dobra, już mogę wracać.
Podpisuj moją petycję do cholery. Po prostu podpisz tę głupią petycję. Mam inne rzeczy do zrobienia.
Ej. O, świat schodzi na psy.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Nawet petycji nie chcą podpisać.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Dobra. Skoro tak, to do widzenia.
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Ej, Boże, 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 Boże. Tam jest policjant, oj Boże, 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 Boże. Luki Ganesh, policja. Magazyn, paczek, a nie pączków. Dobra, już mnie policja nie szuka.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Przykro mi.
W mordę.
No podpisz.
Podpisuj moją petycję do cholery.
Przykro mi.
O babo!
Jaja se podpiszesz to ty, czy pozostali przy życiu członkowie twojej rodziny?
Dobra. Ja se robię, nie umiem gwizdać. Murzyn! Ty!
Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Teraz raz szukam osób, które nie są martwe.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Czy chcesz podpisać petycję?
Na pewno nie, walnięty knurze.
W mordę. Po prostu podpisz tę głupią petycję.
Zwiewać, zwiewać!
Mam inne rzeczy do zrobienia.
Na pewno nie, walnięty knurze.
Podpisz tę petycję, albo pójdę za tobą do domu i zabiję cię jak psa. Czy nie podpisalibyście tej petycji?
Na pewno nie, walnięty knurze.
Dzień dobry. Czy zechcesz podpisać petycję?
Tym pistoletem?
Dobra, myślę, że to brzmi nieźle.
Tak.
No i z bani! Czas do domu.
Dla tych, co mają pistolety, zawsze można polegać.
On wszystkich zabija.
Facet, ja nikogo jeszcze... Jaki jest kod, żeby zniknęły wszystkie ciała? To wtedy bym mógł powiedzieć, że nikogo nie zabiłem. Dobra.
No. No już chciałem cheatować naprawdę wtedy, kiedy się zjawiłem w bibliotece. No, tak można się łatwo. Po pierwsze zabić, po drugie poskakać. Jak na mojej trampolinie. A shit. Czekaj. Tam jest policjant.
Jeżeli ktoś ma ochotę, skasowałem tu trzy panny.
Nie no.
Nie wiem, co z nimi zrobić, może mi ktoś pomoże.
Widać, że siła się z kolesia, jak on podnosi auta. Dobra, cutscenka. Zamykam mordę.
Dostałeś autograf Gary'ego Colemana? Dostanę za niego niewielką fortunkę na Allegro.
Tak, niewielką fortunę. Słuchaj, czy te rzeczy nie stają się bardziej cenne po śmierci danej osoby?
Tak? A co?
No tak pytam.
No tak pytam. Dobra, muszę przeczytać dzisiejszą gazetkę, pewnie jest ciekawa.
Skoro już jestem w okolicy, chyba powinienem zostawić coś staremu. Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj. Dzień wyborów. System może i jest wadliwy, ale zagłosuję, bo zależy mi na tym. I choinka! Chyba nigdy nie jest za wcześnie na to, by wyposażyć dom w poważne zagrożenie pożarowe. Gdzie to było? A! Powinienem wziąć się do roboty.
A jak już mowa o choince, kiedy skończę tą serię, chyba najpierw się zabiorę za Very Special Christmas, a potem o Eternal Damnation, czy jak to się tam wymawia. No i
Podejrzewam, że ta kawalkada przejedzie bez żadnego incydentu spowodowanego faktem, iż wszystkie wozy w tym mieście to bezużyteczne, wybuchowe graty.
Nieznany zabójca wciąż na wolności. Ach, Champ! Boże, jedyny. Także się świnił. Maczeta nie mogę. Dobra.
Tylko żebym miał grać w A Very Special Christmas, najpierw muszę mieć naprawioną mapę, bo nie wiem, co się dzieje, ale ciągle w jednym miejscu poza mapą jest mój znacznik. Ja po prostu nie wiem, gdzie jestem. Muszę sobie poszukać moda, który właśnie pokazuje, gdzie ja jestem. Albo który pokazuje, że można jakby przybliżyć. Tu jest to, tu jest tamto i mogę odnaleźć siebie, tylko po prostu zniknie znacznik. Nie wiem, czy ktoś mnie rozumie. Głosowanie. Pan Kowalski? Zobaczę, jak tu pisze. Dobra. Głosowanie.
Co za pojeb to projektował?
Właśnie, to chciałem powiedzieć, kiedy pierwszy raz przechodziłem tę grę. Jakby co, tu pisze Krachi. Jak ktoś nie zna tej gry, to dowie się za niedługo, to jest Krachi. Osama Bin Smith! Osama Bin Smith? What the fuck? Nie przeczytałem tego. To.
Cholera, nawet nie wiem, na kogo to było. Zdaje się, że ten świstek ciągle tam wisi, ale na pewno i tak go policzą. Psia krew! Nie udało się do końca, ale na pewno wiedzą, że miałem dobre intencje.
<laughs>
Prościzna.
Dobra, głosowanie zakończone. A ja se kurde nie włączyłem ani jakiegoś stopera, ani nic i nie wiem, ile nagrywam. Do dupy! Ale według mnie to jeszcze sobie pójdę w jedno miejsce do siedziby Running Witch Scissors i zakończę odcinek. Ech, następnym razem włączam stoper. O.
Ouch! Ha! Ouch! Och! Ouch!
Dobra.
Och!
Nie będę już tak tracił życia, ale Ale po prostu nie da rady chyba się zabić o kaktusa, bo jak masz 1% życia i się w niego walniesz, to
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł.
nic się nie dzieje. Tam. No bo tu jest ten znak.
Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł.
Bez odbioru. Miau. No właśnie, nie mam ani jednego kota chyba. Ta dziewczyna jest dziwna, wszystko takie siwe. Praca jako agentka policji ją wyczerpała. Nie wiem, czy po prostu wszystkim się tak dzieje, że ona zawsze jest mniej więcej w tej okolicy.
Czy uważasz, że gry komputerowe są złe?
Czy to ukryta kamera?
Rany, weź już przestań. Gdzie zamierzaliście iść na obiad?
Wygram nagrodę.
No rozumiem, jesteś szurnięty.
O, czy ona tam niosła... Czy... Nie, wydawało mi się, że ktoś tam niósł jakąś broń. Okej.
Potwierdzam, podejrzany wychodzi z pubu, kieruje się na północ. Potwierdzam, podejrzany jest w zasięgu. Może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru, tu siódemka. Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba. Kto wolny i niepostrzelony, niech wpada.
Dobra, Vince ma szczęście, że go tu nie ma. Ale ja sobie usiądę na jego biurku, bo na krześle nie dam rady.
Jeżeli ktoś ma ochotę, może by przynajmniej ktoś jakąś kawę przyniósł. Bez odbioru. Jeżeli ktoś ma ochotę, skasowałem te trzy panny.
Dobra.
Nie wiem, co z nimi zrobić, może mi ktoś pomoże.
Kończę ten odcinek.
Z was to tu, panie policjanci.
Do widzenia. No, muszę jakimś dobrym widokiem to zakończyć.
Hej, uważaj!
Może by przynajmniej ktoś
Za chwilkę się skończy.
Uwaga!
Kończę pracę. Dzisiaj u Mary niezła biba.
Stul pysk, kretynie!
Zaczekaj chwilę. Stary.
Iść! Och! Auć! Ci! Och! Mordę! Auć!
W mordę. W mordę. Proszę, w mordę jak chciałeś.
Mordę! Auć!
To daję w mordę.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
I tym oto <laughs> widokiem właśnie muszę jednak zakończyć wreszcie ten odcinek. Tak. Tak wygląda komputer po bijatyce.
Przynajmniej ktoś jakąś kawę Tu siódemka.
Gdzie jego głowa zniknęła? Dobra, tak w ogóle to naprawdę pa.